Do ślubu na dzikiej świni jechał.
No dobra, nie przedłużajmy, no dawaj. Mam nadzieję, że choć jedna osoba na ulicy się uśmiechnie. A czy ja się uśmiechnę? O kurde, niesamowite to jest, ja pierniczę.
Witajcie moi drodzy w kolejnym Wrap Life'ie. Ostatnio na kanale było Porsche 911. Dzisiaj będzie wyjątkowy gość z wyjątkowym autem, do którego mam bardzo, bardzo duży sentyment, ponieważ było to pierwsze auto, które oklejałem, a jest to Fiat 126p, który, uwaga, jest najbardziej rozpoznawalnym chyba maluchem w całej Polsce. A przyjechał do mnie Filip Nowobilski z kanału
Duży w Maluchu. Powiedziałeś wyjątkowy gość z wyjątkowym samochodem. Ja myślę, że auto na pewno jest bardziej wyjątkowe niż ja, a będzie jeszcze bardziej wyjątkowe, bo to, co chcesz z nim zrobić, wy zaraz zobaczycie i ja też, i aż się troszeczkę boję waszej reakcji.
Nie skłamałem. Tak, muszę wam powiedzieć, że to będzie najbardziej kontrowersyjne oklejenie tego roku.
Myślę, że możliwe nawet w historii twojego kanału.
Także oglądajcie, bo będzie grubo, a jak wygląda auto, sprawdźcie sami.
Zastanawialiśmy się długo, co z tym zrobić.
Co ograć, nie?
Co zrobić, jaki kolor?
Co zrobić z tym tematem?
No i wymyśliliśmy coś mocno kontrowersyjnego. Ja jestem bardzo ciekaw efektów pracy.
Chciałem, żeby było grubo. No i chyba będzie.
<laughs> Zobaczymy. Także oglądajcie do końca, bo naprawdę dzisiejszy odcinek będzie wyjątkowy. Zresztą jak każdy, ale ten szczególny dla fanów oldschoolowej motoryzacji. Zapraszam Was na swój kanał bezpośrednio po obejrzeniu tego materiału, bo o 18:00 wjeżdża odcinek nagrany z tym oto panem w serii Gwiazdy ich Pojazdy, gdzie zaprezentujemy samochody i historię biznesową. Myślę, że bardzo interesujący materiał.
Same gwiazdy.
No, nie ma mojego podpisu.
Okej, Filip, tak jak widzisz, auto jest już myte, szykowane pod przyjęcie folii. No warto o tym wspomnieć, że no jechałeś z Krakowa, jeszcze deszcz był, ale mimo wszystko, nawet jakbyś to auto przywiózł idealnie czyste, i tak byśmy musieli je umyć jeszcze raz, bo trzeba cały lakier wyglinkować i przygotować, żeby pod folią wyglądał idealnie. I właśnie a propos folii, chciałbyś, żebym Ci pokazał?
Słuchaj, pewnie pokaż mi, jak to wygląda. Natomiast ja jeszcze widzom jedną rzecz muszę zdradzić, że jak na przebitkach będziecie widzieli ten brud taki delikatny na dywanikach, to to jest błoto z butów Grzegorza Dudy, z którym tydzień temu wypuszczałem odcinek, więc Szanuj do słoiczka i potem wiesz, Allegro i sprzedajemy, nie?
Tak, ale na aukcji właśnie na przykład.
Oczywiście, no tak możemy zrobić.
<laughs> Dobra, to ja lecę po folię.
To zdradź coś więcej widzom, bo ja już wiem oczywiście, jak to będzie wyglądało, ale takiego koloru to się aż nie spodziewałem, no.
Okej.
Będzie można się w nim przeglądać.
No to na pewno.
To będzie chyba najbardziej kontrowersyjny maluch w Polsce, przynajmniej przez jakiś czas.
Ja myślę, że i nie tylko w Polsce, a i na świecie.
<laughs> Zobaczymy. Ja jeszcze tutaj muszę widzom jedną rzecz zdradzić, bo felgi będą czarne, tak?
<laughs> Czarna satyna, tak jest.
Mhm. Felgi były 2 lata temu piaskowane, więc zawsze zwracajcie uwagę, u jakich fachowców wykonujecie usługę. Mnie zależało na czasie, dałem pierwszemu lepszemu i dzisiaj się wstydzę przed Mateuszem, że już tam jakieś pierwsze ślady korozji występują, ale maluch ogólnie w całkiem przyzwoitym stanie.
Tak, no bardzo jest dobrze zachowany, bo no pamiętam malucha od mojego dziadziusia, którego oczywiście pozdrawiam, jeżeli ogląda. To był moje pierwsze auto w ogóle, nie tylko jakie oklejałem, ale takie, jakim jeździłem i faktycznie jeździłem nim nad morzem do pracy. Ludzie się pytali, czy ty się nie wstydzisz maluchem jeździć. Ja byłem dumny, że jeżdżę autem mojego dziadka.
No pewnie, nie, no to wiesz, że w dzisiejszych czasach każdy może mieć auto, jakie chce tak naprawdę.
<laughs> Wtedy.
Wystarczy, wiesz, trochę chęci i kreatywności. Chociaż myślę, że i ten gość, i ja możemy jeździć autami, którymi jeździmy na co dzień, choćby z tego względu, że dużo pracujemy. Ty bardzo dużo pracujesz, prawda? Mówiłeś mi, że o 7 rano dzisiaj leciałeś po folię dla mnie. Ja o 6 rano ruszyłem z Krakowa na przyczepce ciągnąc tego maluszka, więc czasami po prostu trzeba dać z wątroby i żeby mieć troszeczkę więcej też, nie?
No pewnie, że tak, ale bardziej myślę firmowo i biznesowo to już u Filipa na kanale, także tam wbijajcie.
Tak.
I my właśnie w tym momencie ulatniamy się stąd, nie przeszkadzamy chłopakom, idziemy nagrywać odcinek do Filipa.
Lecimy.
Dużo roboty będzie przy tym aucie?
Czy będzie dużo? No generalnie nie wygląda na to, żeby było jakoś specjalnie dużo metrów może na tym aucie, tak naprawdę, ale no skomplikowane kształty też nie występują tutaj na tej karoserii. Także no postaramy się go zrobić w jeden dzień, także no dzisiaj go sobie przygotowujemy, czyścimy, myjemy, porozbieramy co mamy do zdjęcia, a jutro cały dzień będziemy go oklejać od rana do wieczora, więc myślę, że jutro go zamkniemy po prostu tak, żeby było zrobione. No i pojutrze rano najprawdopodobniej chcielibyśmy jeszcze szybko felgi zrobić. Plastic dipem zrobione na czarny kolor, tak żeby na czarny satynowy. Nie jest jakiś tam specjalnie stary samochód, 96 rok, także jeżeli chodzi o Fiata, no to jest w bardzo dobrym stanie póki co. Jeszcze go nie zaczęliśmy rozkręcać, więc myślę, że no patrząc na niego z zewnątrz wygląda bardzo dobrze, także no nic tu nie wskazuje na to, żeby były jakieś problemy przy rozbieraniu. Jestem dobrej myśli. <laughs>
Flaszka tylko zlata. W gorącej wodzie moczyliśmy. Jejku.
Bo idę na dół. Mam.
Yep.
Ja pierdolę.
6 śrub i leży na glebie.
Sięgasz to do mnie.
Się czujesz przed wywiadem?
Jak się czuję? Jestem już w połowie tak naprawdę. Nie wiem, no jestem bardzo ciekaw, jak to wyszło <laughs> wszystko. No bo nie mam w tym doświadczenia. Już Filipowi nawet mówiłem, że to jest mój pierwszy wywiad w życiu, więc różnie może być.
A ja właśnie z przyjemnością żeruję na tych, którzy udzielają pierwszego wywiadu, bo są jeszcze niedoświadczeni i mogę ich odpowiednio pomanipulować i wyciągnąć więcej, bo jakbyś udzielał mi na przykład 10. wywiadu w swoim życiu, to już byś wiedział co.
Wiedział, co mówić. <laughs> A teraz to...
Nie, żartuję, naprawdę. Wbijajcie na kanał, bo dobrze prawi. Dobrze prawi, opowiada o sekretach swojego biznesu i jeśli chcesz zarabiać miliony w 30 dni,
<laughs> Bez wkładu własnego.
to wtedy bez wkładu własnego.
Nie no, o pieniądzach też mówiliśmy, no. Nawet jeżeli oglądacie nasz kanał, to wchodząc na wywiad do Filipa, to dowiecie się wielu nowych rzeczy. Chociażby pod takim kątem bardziej biznesowym i o takich rzeczach mówimy, o których inaczej. Zobaczycie mnie troszkę w innej odsłonie niż zazwyczaj u nas na kanale. O, może tak.
Poważny jesteś?
Poważnie się w trumnie leży. <laughs>
Po co ci w takim razie flirt z Fame MMA?
Umówmy się, no złoty maluch, kontrowersja, no i to się nie może nie klikać. No kto jeździ złotym maluchem? Już niedługo ty.
Ja.
<laughs>
Tak, wypatrujcie malucha na polskich drogach.
I put some bands in it, that's investments. Why your bitch think she needs some breath mints? Hop out drinking, need refreshments. Check my ring bling, ruby ring thing, yeah. Sipping.
Michał, ale tego nie czyść, Michał.
No jak nie? Donatan!
No nie czyść tego!
No już!
Boty weź, a nie! Przeszkadzasz tutaj Andrzejkowi. Poszedł.
I put some bands in it, that's investments. Why your bitch think she needs some breath mints? Hop out drinking, need refreshments. Check my ring bling, ruby ring thing, yeah. Sipping on the Henny got me thinking way too much on you. Gotta switch the train of thought, so I'll be thinking about the blue. Double up my place, a double step, like what's the next move, yeah. Now how you move? Now watch me move, bitch. Big chain, big diamonds, might just have to cop. Got a fat ass that I'm asking her to kindly draw. Might be bad for that, but she said she ain't trying to get taught. So I'm moving to the next couple ladies trying to float. Bang, them shells got my nerve, I might just squeeze. Bang, that smells. Where you get your cheese? Are you Swiss? Let me pull up on your bitch, I need a little kiss.
Tak, ciekawostka.
Why these labels hating on me just like I'm Chris?
Folia na to auto, czyli maluszka, 12 metrów bieżących.
Going on a date with your mom, are you pissed? Let me two-step to the back.
Uwaga, 6100 zł.
Samochodem.
Ile? <laughs> 6100 zł z groszami tam jeszcze jakimiś. Także, jak to by powiedział Rafał Pacześ, je biedę.
Bands in it, that's investments.
Proszę, naciąga.
Why your bitch think she needs some breath mints?
Niech się błyszczy nawet pełni.
Hop out drinking, need refreshments.
Pachnie kurwa bogactwem.
Check my ring bling, ruby ring thing, yeah.
Trzymasz mocno?
Sipping on the Henny got me thinking way too much on you. Gotta switch the train of thought, so I'll be thinking about the blue. Double up my place, a double step, like what's the next move, yeah. Now how you move? Now watch me move, bitch.
Się nagrzeje tak naprawdę.
Quick doubles up, I'm running fast, I need new shoes. New fit, gold lumps, everyone says there's a cool.
Ale jak no na razie używać tego.
New thought, nice
Coś na siłę, no lepiej się wkręci.
Tak.
lump, sorry that she caught a screw. Red dot, nerve punch, by my swag, you are a fool. Who the fuck are you? Turn a couple to a few. Pull my fertilizer on my money, then across the crew. Pulled up on your mom just for a little bit of food, and then she threw me in a room. Wait, what? Sorry that I'm rude.
Tą folię mogliście już widzieć u nas na kanale, kiedy kleiliśmy auto Lil Masti, BMW X6 całe w tym samym złotym chromie. No i trudność przy tej folii jest taka, że ta folia jest po prostu bardzo sztywna, ponieważ jest to chrom, więc to jest pierwsza trudność. Jeżeli chodzi o tą folię, no to ona ze wszystkich chromów jest najbardziej plastyczna, że tak bym to ujął, bo są takie, które no po prostu trzeba na 6 rąk na przykład na zderzak nakładać. Tutaj jest w miarę w porządku. Druga trudność jest taka, że w momencie, kiedy za bardzo rozciągniemy ten chrom, to zobaczcie, co się dzieje. Ten chrom się robi takie mleko.
Ginie nam po prostu złota powłoka i robi się takie mleko. I najgorsze jest to, że jak wrócimy, cofnij folię, zobaczcie, to już nie ma takiego błysku i zostaje taka brzydka plama i już nic z tym nie zrobimy. Także jak folię możemy rozciągnąć do jakichś 30%, no to w chrom możemy, strzelam, około 5% rozciągnąć max, więc mega musimy uważać na wszystkich właśnie takich obłych elementach, żeby nam się nie pojawiło coś takiego, bo to jest tylko i wyłącznie do wywalenia i do śmieci. No i dlatego na przykład na masce zrobiliśmy najpierw wklejki na bokach, żeby właśnie na tym narożniku tutaj nie naciągać jej super mocno, żeby nam się coś takiego nie pojawiło. Nie dość, że najdroższa ze wszystkich folii, najgorzej się nią klei, to jeszcze bardzo łatwo ją zepsuć. Także nie polecamy chromu dla początkujących. Nie róbcie tego w domu.
You getting stuck, I see feet in the mud. You have been caught in the flood. While the water isn't parted, we run, reap what you sow, the harvest is us. You have been enjoying life, sipping the syrup and a line in the white. Taking whatever you touch, the sword of the wicked is covered in blood. Welcome to the city of the nonsense. Pleasure is the peace we can find in. Dive in, ride a shotgun alongside the divided.
No jeszcze jedna trudność jest związana z tą folią, a mianowicie utrzymanie jej w dobrym stanie, ponieważ zobaczcie, po raklowaniu ta folia bardzo szybko i mocno i łatwo się rysuje, więc po aplikacji folii na całe auto jeszcze zrobimy korektę, tym razem nie lakieru, tylko folii, żeby wszystkie drobne rysy usunąć i wtedy będzie ten chrom jeszcze ładniejszy. Natomiast raz na jakiś czas trzeba po prostu tą folię, że tak tą nazwę, raz na jakiś czas po prostu przyjechać, dokładnie umyć tę folię i zrobić jakiegoś one stepa na samej folii, żeby właśnie pousuwać wszystkie drobne rysy. No i warto taką folię też zabezpieczyć jakąś powłoką typu Halo albo chociażby jakimkolwiek woskiem.
I just see blood, prophecy, gossip, and stuck to my tongue. I could be locked in this occupant oculus drug. Opiate open my lungs, taking the life of the young. Reckless the cloth that we cut from some. Hung like the diamonds we love. Martyr the martyrs, martyr them don't run. In your family tree like the wind rush. Wash out the sound, we never said much. Don't step out, you might get crushed by the wave that I see. As high as my eyes see, like 5,000 feet off the ground. I feel this feeling profound. My soul like dust in the tide. They chanting loud as I drown. You have been caught in the flood. I have been caught in the flood. What you mean right now? You have been caught in the flood.
Chłopie,
In the sea right now. You have been caught in the flood. I have been caught in the flood. What you mean right now? You have been caught in the flood. Caught in the sea right now. You have been caught in the flood. I have been caught in the
Adam, nagrywaj dużo jak ja kleję, bo rzadko kleję. <laughs> Więc ta sytuacja zdarza się 2 razy w roku, jak się dwie niedziele do kupy zejdą.
In the air route, walking with a clear route. How we gon' rise today? I'm making mine today, go make yours. Double back and flip the proceeds. Last year on the corner sipping OE. Had to get off the block. Best friend smoking rock. Best man called the
Okay, w międzyczasie pomiędzy oklejaniem malucha a przyciemnianiem szyb przez Błażeja mamy jeszcze na hali Lexusa, który jest u nas na, uwaga, pełnej korekcie lakieru, z zabezpieczeniem lakieru powłoką ceramiczną 7-letnią z grafenem standardowo, plus czyszczenie i detailing wnętrza auta. I tutaj Michał, który kręci się za mną,
X D D D D D D D D D X D D D D D D D D D.
przygotował tutaj dla Was 50, którą Wam chciałem pokazać. Co tu jest?
W ogóle mamy bardzo dużo poprzecznych rys.
Opowiadaj. Patrzcie na te miejsce, nie? Tu są bardzo już grube rysy w tym miejscu. No i są wycięte.
Nie dość, że wycięło nam niemalże 99% tych poprzecznych rys, tak mamy również 100% tych tutaj mikrorys pousuwanych. Także mega głębia wyszła tego koloru, mega wyszła perła z tego.
Okazało się, tak, okazało się, że ten lakier nie jest szary, tylko jest takim, no tak, aż taki brązowy, brązowo-złotawy, jak to się nazywa?
Nawet wpadający w brąz.
Brokat, o.
Metali.
Brązowo-złotawy metalik, brokat z tego wyszedł. No wygląda to bardzo, bardzo obiecująco.
Finalnie jeszcze sama aplikacja powłoki ceramicznej bardzo nam przyciemni w ogóle ten efekt.
Także chłopaki sobie tutaj polerują, a my lecimy dalej z maluchem.
See the money, ayy. Now I'm popping, ooh, they looking at me funny, ayy. I was in the rain, waiting for these sunny days. Made it through, you can't tell me I don't love this, ayy. On my way to that show, told them pipe down, I don't need no hoes. I've been out with my bros, even back then I knew I grow. Now I'm knocking down these doors, they ain't keeping up when I switch these flows. They don't want no smoke, can't get hot, I got been so low. I've been trying to get it, told them I'ma run it up. Out all night, so I told them go and fill my cup. Now they texting, but back then they never show me love. They been hating since they one, dog, you looking sus. Now they switching sides, I can't mess with y'all. I could tell they ain't real, I can't get involved. Ooh, I seen them now and they tryna call. Oh, the summer's mine, but they tryna watch me fall. Yeah, I'm shining bright, got me feeling like I'm next up. Feeling like I'm Curry, how I'm ballin' on the West Wall. If you told me back then, ooh, I never would've guessed so. Now the way I'm winning, I might have to cut the net, ho. Yeah, I'm shining bright, got me feeling like I'm next so. Feeling like I'm Curry, how I'm ballin' on the West Wall. If you told me back then, ooh, I never would've guessed so. Now the way I'm winning, I might have to cut the net, ho. Yeah.
Drzwi praktycznie skończone, zostało nam w sumie niewiele elementów, więc my sobie działamy, a z Wami widzimy się już na odbiorze.
Yeah, I've been running and running to keep it 100. It's all that I wanted, but lately I don't get the stomach. The higher the summit, the harder the plummet. They know Me all over this planet. I'm just a man and I can't understand it. Proud that I win and I did it myself. Probably warning and fuck the hell. Hearing subliminals all of myself. Feel like I'm breaking, I'm falling to hell. Told me I'm sick and I tell her, oh well. Rather be dead than to know that I failed. Live for the chase, life is a race. I'm out of space, I'ma get on my face. I got a taste, want the whole plate. Finna get laced if you step out of place. Like, first off, you don't run nothing. All talk and your team bluffing. My squad, we all train crushing.
No to come on, zapraszam cię, chodź.
We ain't Russian.
<laughs> Tak, jeżeli chodzi o malucha, no to ogólnie pracę wczoraj zakończyliśmy, chłopacy zakończyli o 21. Duży zakres prac, o których ci powiem, bo tutaj też pewnie widzowie się niecierpliwią.
No dobra, nie przedłużajmy, no dawaj.
No i ty się niecierpliwisz, poczekaj, jeszcze jedna rzecz tylko.
No.
Jeżeli chodzi o felgi, miały być w czarnej satynie.
Tak.
Finalnie stwierdziliśmy, że koła zginą, że po prostu nie będzie ich widać, bo się zleje wszystko z kołpakiem, z oponą i tak dalej. Nasza propozycja jest taka, to jest zawsze proces odwracalny, więc jeżeli coś się nie spodoba, zawsze można to zmienić. No i co? Gotowy?
Tak. Ja tylko chciałbym jeszcze z takim krótkim apelem zwrócić się do widzów. Jeśli z jakiegoś powodu uznacie, że ten pomysł jest nie do końca trafiony, to wiedzcie, że folię zawsze da się ściągnąć. To jest to, o czym mówił Mateusz w moim odcinku, że warto ryzykować i robić jakieś rzeczy, które będą umilaczem czasu. Mam nadzieję, że choć jedna osoba na ulicy się uśmiechnie. A czy ja się uśmiechnę? O kurde, niesamowite to jest, ja pierniczę.
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss, see. I got my mind on the facts, I'm a python, grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact.
'Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be.
<laughs> Widzę, że mega dopracowaliście szczegóły. Na wszystkich kantach też jest folia idealnie przycięta, nie ma jakichś pęcherzyków.
Jestem w 100% pewny, że nie będzie osoby, która się nie obejrzy za tym maluchem.
No na pewno. Jestem stonowanym gościem, więc w związku z tym może dzisiaj tutaj nie piszczę i tak dalej, ale wewnętrznie się cieszę. Serio. Ja do Ciebie przyjechałem w poniedziałek. Dzisiaj jest środa. W dniu publikacji wszystko się dzieje, czyli w czasie rzeczywistym w zasadzie. Kurczę, mega sprawa.
Z tej strony, jak zobaczysz, jak się słońce w ogóle odbija od tych wszystkich krzywizn.
Aha. Nie no, jestem zszokowany i mega zachwycony tym efektem. Czuję się tak, jak w momencie, w którym odbierałem malucha od blacharza po renowacji 5 lat temu, to wtedy też właśnie czułem, że coś nowego się zaczyna dziać.
Myślałem, że jak odbierałeś malucha z salonu. <laughs>
Teraz też wiem, że zaczyna się poniekąd nowy etap dla mojego kanału, jeśli chodzi o rosnącą popularność malucha na drodze.
Jestem mega ciekaw reakcji twoich widzów i komentarzy u ciebie na kanale na temat tego malucha, więc z tego miejsca od razu chciałbym zaprosić na wspólny wywiad, który zrobiliśmy u Filipa na kanale. A dla naszych widzów powiem tylko jedną rzecz. Warto tam wejść, ponieważ jest tam taka jedna kwestia, która może wam się spodobać, a <laughs> tak.
Związana jest z promocją, z naszym sklepem i więcej nie powiem.
Ale powiem Ci, że tak samo jak z tego malucha cieszę się z tego, że po prostu Ciebie poznałem i Twoją ekipę, bo jesteście mega zajawkowiczami i mówię to całkiem serio.
Dziękujemy bardzo. I vice versa.
Widzę, że biznes biznesem, ale relacje dobre też są. To nie jest firma prowadzona w stylu lat 90. w Polsce przez jakiegoś Janusza, tylko Mateusz naprawdę tutaj ogarnia temat.
Dobrze, ja z Tobie jeszcze raz dziękuję za możliwość w ogóle takiej realizacji. No i mam nadzieję, że folia będzie Ci bardzo długo służyła. A ze swojej strony koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba duży w złotym maluchu tym razem. Subskrybujcie kanał, klikajcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco, wbijajcie na Instagrama. Wszystkie media społecznościowe nasze, jak i Filipa znajdziecie w opisie. Wszystkie potrzebne linki też tam są. My się powoli będziemy z Wami żegnać, a Filip na zakończenie.
Zdradzi widzom, że na Instagramie jest, albo przynajmniej w kolejnych dniach będzie sporo zdjęć ze specjalnej sesji, która będzie jutro miała miejsce z tym oto maluchem, więc wbijajcie koniecznie na mojego Instagrama, bo tam będzie się działo. Wszystko w złocie.
Nasza sesja właśnie się też tworzy. <laughs> My się z Wami żegnamy. Widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć. <laughs>
Jeśli ktoś z Was wciąż ogląda ten film, to niech koniecznie napisze w komentarzu złoty maluch. Jestem ciekaw, ilu Was ogląda materiał, nie tylko na początku, ale także przez jego dalszą część.
Filip, mam dla Ciebie zagadkę. Jaki jest szczyt bogactwa? Okleić malucha złotą folią za 6100 zł w czasach pandemii i ściągnąć ją po 3 miesiącach.